Cierpieniu prosicie, żebym działał, ale tak jak wy pragniecie, zwracacie się do mnie, ale chcecie, bym to ja dostosował się do was. Nie bądźcie jak chorzy, którzy proszą lekarza o kurację, ale sami mu ją podpowiadają. Nie postępujcie tak, lecz módlcie się, jak was nauczyłem w modlitwie Ojcze Nasz. Święć się imię Twoje, to znaczy bądź uwielbiony w tej mojej potrzebie. Przyjdź królestwo Twoje, to znaczy niech wszystko przyczynia się do chwały królestwa Twego w nas i w świecie. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi, to znaczy Ty decyduj w tej potrzebie. Uczyń to, co Tobie wydaje się lepsze dla naszego życia doczesnego i wiecznego. Jeżeli naprawdę powiecie mi, bądź wola Twoja, co jest równoznaczne z powiedzeniem, Ty się tym zajmij. Ja wkroczę z całą moją wszechmocą i rozwiążę najtrudniejsze sytuacje. Gdy zobaczysz, że Twoja dolegliwość zwiększa się,